Ja, pany, pojadę sobie, sobie kurwa mać, na górkę, na wieżę pograć. Ty, Pablo, chyba też tam powinieneś na górkę jechać, na wieżę pograć.
A ja jadę na dół, będę się kątował.
Tak jest.
Bo na razie na wieżę pograć nie mogę, gdyż mam strasznie miękko. Siema cicho. <laughs>
Zdzicho do rady, kurwa.
Cześć, cicho to jest cicho.
Pablo, na górkę.
No jadę.
Także się tam zakręci, kur...
Pomyliło mi się kierunki.
No.
Bo mi się po...
To wszystko przez twoją myszkę, kurwa. <laughs>
Chociaż wiesz co, ja to mogę grać i na boki.
Kurde, ale zobacz, widzisz, wszystko pojechało w te, na ten, na tory. Na złoty pociąg, kurwa.
No, dobra, czekaj, to ja zostanę na torach.
A ja stanę na mieście.
Nie no, staniemy tam na tym i będziemy stać, no i tyle, no. Przed górką i...
W sumie tak. Nie, to działo jest fatalne, jeżeli chodzi o daleki dystans.
Się kątuję tu.
Jak oczyścimy górkę, to od razu musielibyśmy zjeżdżać. Dogonię cię? Czekaj, zaraz sprawdzę. siedemnaście, szesnaście.
Musisz te lekko przeredukować, kurwa.
Patrz, czyżby moje T trzydzieści dwa było szybsze?
Że mnie walą, już odbijam.
A nie wiem, nawet ci powiem.
Czekaj. Zaraz zobaczę. dwanaście metrów, jedenaście. No, zbliżam się do ciebie.
No, szybszy jesteś, no.
Szybszy. Oj, oj, oj.
Fałka, no kurwy fałki jeszcze mogą być.
Wyższy bieg wrzucił. To nie będzie dobre rozwiązanie.
Będzie, będzie, tam a już jest, kurwa, ten? Już trzech zginęło od nas? <laughs> Pierwszy pluton, kurwa, dali radę, widzę, w chuj.
Kurwa, ja sobie z nimi nie dam rady.
Stój, stój tam na razie i tyle. I się nie wychylaj.
Znaczy, ja będę od nich odbijał, no nie? Tylko że ich nie przebiję.
Dobra, ja jadę na ten. Tu nie dam rady nic zrobić.
Bo od nich bez problemu odbiję, normalnie. Jak chowam wieżę, to jest nie do przebicia jak tu.
Silnik mi rozjebał dziad.
Co?
Silnik mi dziad rozjebał.
Właśnie ja pojechałem... Kurwa.
Kurwa, jak to. Ratunku!
Gwa gwałtunku ratują, tak?
No i szósty stoi naprzeciwko mnie, co ja mu zrobię?
Pro, Protka widzisz?
Kurwa, nie trafiłem.
Ale napierdala.
Wysuń się, bolec.
Kurwa. Jako celność.
Kurwa, no.
Będziemy tak stać obaj, widzę. Trafimy. Skupimy elegancko. A, trafiłem.
Kurwa jebany lak, ja pierdolę.
Kurwa, gąskę jebłem tylko.
Kurwa, on mi te... Ja pierdolę, nie trafiłem. W dół celowałem. Dobra, ja zjeżdżam w dół, bo ja tu nie dam rady. Kurwa.
Kurwa, nie wiem, czy się nie wróci, wiesz?
Zaraz.
Bo tam go tam zaraz jedzą, kurwa.
Dobra, ja jadę po to T trzy cztery.
No i tam ten, ten. O, no bo żeby tam było ten, z tyłu i tyle, nie?
Jadę go od tylca.
Dobrze. Plutuj go tam.
Kurwa.
Ja wracam.
pięć, cztery, trzy, dwa... Ile masz ładowania?
Ja?
No.
dwanaście ponad sekund.
Ło, to było wygrane. Ja mam osiem.
Dobra, dawaj Bolek, bo nic po mnie jedzie.
Ja jadę już ten. Z powrotem.
Dobra, ja jestem... Też już się wracam. Isa, gdzie miałeś Isa?
Tu cię pojechałem. Do tej głównej mordowni.
A, a tu już go nie ma.
Spierdalam stąd właśnie.
Tu został Emil?
No zakręci się na dole.
A, kurna, jest.
O właśnie, jest za mną. Za mną zapierdziela.
Kurde, nie dam rady go dorwać.
Chuj, ładuję, ładuję golda i jadę, chuj.
Znaczy ja mu ucieknę na razie. Jadę do ciebie, Bolek, właśnie. Nie trafił ciota.
A ja mam luwa i trzydzieści sześć H P.
A ja mu chodziłem, chodziłem. Dawaj, Bolek. Czekam na ciebie.
Ja to go z boku ten chyba wezmę, wiesz?
Zajeżdżaj go od drugiej strony.
Ciekawe, ile luf ładuje.
Sekundę szybciej niż te trzy cztery.
O, o dupy mam. Kurwa, idź, no,
No jadę, jadę.
Jest.
Na goldzie, ale jadę, no.
Cały H P miał.
kurwa.
Prawie.
Franek, pomóż.
Dingłem goldem.
Pięknie.
Jeszcze siedem sekund.
To... Kto zginął?
Ja.
Czekaj, to kto jeszcze zostało? Light.
Mi się kręcił koniec taki Type sześć cztery.
Nie widzę go. Dobra, jest na bazie. Dobra, to jadę kapować.
No jedź, jedź, śmiało.
No już nie ma co. Nie.